Siemanko, witam was w kolejnym materiale. Piątek, godzina osiemnasta. Dla was piątek, dla mnie poniedziałek. Godzina ósma, ktoś mi nie dał spać, tak jak ja komuś nie dałem spać ostatnio. Eee, B M W trzydzieści cztery. Wymiana uszczelki pod... Pod czym? Pod podstawą filtra oleju. O, nie mogłem się wysłowić. Także lecimy z tym materiałem. Subskrybujcie i miłego oglądania. Jest i on. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co my tutaj będziemy dzisiaj działać? Musimy się dostać do... Do tego. Tylko tam od dołu. Czyli puszka, rura, alternator. Out!
Tak.
Potwierdzasz?
Potwierdzam.
Elegancko. To lecimy z tematem.
Ten. Najpierw minus.
Najpierw minus, oczywiście. Najpierw minus. Ty co, tutaj będziesz odkręcał przy silniku, tak? Co ściągamy? To ściągamy, to ściągamy. I dobieramy się do rury i do alternatora.
Rurę, no i później, a żeby się dobrać, to jeszcze trzeba zdjąć to i wisko, żeby naciągnąć.
I wisko znowu. Znowu wisko. Ale ja się zajmę odkręceniem akumulatora. Akumulatorek pod fotelem. Jak to w prawilnym B M W. Także kręcimy. Zdjęty plus, zdjęty minus. Bezpieczne.
Nie wiem, czy to jest jeszcze.
Można kręcić. A teraz tak wtrącę. Poprzedni materiał B M W E sześćdziesiąt jeden, wymiana zawieszenia. tysiąc kilometrów i dwa wahacze się wysypały. Tutaj wam tam zdjęcie. Takie piękne, niby markowe. No nie wiem, czy markowe, ale nie z najwyższej półki, ale też nie z jakiejś śmieciowej. Nie? Chyba. I dwie tuleje szlak trafił. Ale to jeszcze nic. Padła skrzynia biegów, także wahacze przy tym to pikuś. Także to będzie też niedługo naprawiane. Ale teraz E trzydzieści cztery i lecimy dalej.
No i alternator przykręcony jest na dwie śruby. Jedna jest tutaj i ona jest bez nakrętki, natomiast tutaj od, od dołu macie śrubę, z drugiej strony jest nakrętka, no i tam trzeba sobie kluczyk wsadzić, żeby tą nakrętkę przytrzymać. Nam się tutaj sprytnie udało, bo mamy cztery ręce. Także jest dobrze. Polecamy mieć cztery ręce. <laughs> Znowu powiedzą, że pitole trzy po trzy. No nieważne. I zaraz wyciągniemy go. No, aktualizacja, alternator wyjęty, jak zobaczyliście. Ciasno, ciasno siedzi tutaj na dole, ale to jest nic, ale zobaczcie, co tam się dzieje pod tą podstawą. To wszystko cieknie stąd. Więc odkręcamy teraz dwa, trzy śrubki, cztery. Cztery śrubki, czy pięć nawet? Pięć chyba, tak?
Mhm.
Aha, jeszcze tutaj. Pompa jeszcze trzyma podstawę tu i tu. Czy jeszcze pompę musimy odkręcić?
Tak.
No i wymienimy uszczelkę. Ile kosztowała uszczelka?
Gruby hajs. Gruby hajs. Dyszkę.
dziesięć złotych. A zachodu więcej niż...
Tak.
Ale no cóż, czasami tanie naprawy, ale dużo roboty, nie? Także lecimy dalej. Dobra, uszczelka wyjęta. No taka zużyta, nie? Plastikowa taka troszkę.
Trochę, trochę bardzo.
No.
Zero elastyczności.
Zero elastyczności. Nawet była tutaj przyklejona do tego, ale widać, że tutaj podciekało od spodu.
To chyba ważne.
To to jest teraz świeże, to nie przejmujcie się tym, nie patrzcie na to, bo po prostu wyleciała resztka z tego, co tam było w środku. To zaraz umyjemy wszystko. A pokaż tutaj od tej strony, od yy, uszczelki. Jak to tu wygląda? Jest w miarę okej. No, czyścimy. Wsadzimy nową uszczelkę i będzie git. Także bierzemy się za mycie. No i okej, tu już tak wstępnie oczyszczone. Włożymy nową uszczelkę. Jak ona ma być? No chyba tak. Si, będzie pasować. To wkładamy nową uszczeleczkę i będzie git. Będziemy to montować do auta. Przemek tam kończy. Przemek, wychyl się. Dzień dobry. <laughs> A co tam robisz?
Myję. Myję sobie.
Myjesz, myjesz, myjesz silnik? Tak się do sprzedaży robi.
Tak. Nie, ja nie będę sprzedawać. Dla siebie.
Nie będzie sprzedał.
Żeby mógł spać spokojnie.
Bo to będzie już ta zajebista igła?
<laughs>
Patrzcie, jak tu pucuje. Pucuje i pucuje. Te wszystkie nagary dwudziestoparoletnie. No i nowa uszczelka zaaplikowana. Żadnych silikonów, pamiętajcie, żadnych. Ta uszczelka ma to uszczelnić. Nie Przemuś?
Tak.
Żadnych silikonów. Bez silikonu dokręcicie wszystkie śrubki z taką samą mocą i będzie git. No to mała aktualizacja. Przykręcona podstawa filtra. A tu yy, przykręciłeś filterek? To, to jeszcze do poprawy, tak?
Jeszcze, jeszcze sobie tam zajrzę, ale to już jak wkręcimy.
Tyczka włożona. Pompa przykręcona. Wsadzamy alternator, zamontujemy całą resztę tych wszystkich bibelotów stąd. I powinno działać, nie? ConSpir Garage jaki jest? Najlepszy.
Tak, najlepszy.
Najlepszy. Najlepszy. Yeah, you fucking rule! Rock and roll! No, więc pracę tutaj mamy skończone. Jak widać na załączonym obrazku wszystko zmontowane. Żadna śrubka nie została. To jest najważniejsze w tym wszystkim. No i co? Szykujemy się do następnej pracy. A następna praca to wąsik!
Wsporniczek drążka kierowniczego.
Wsporniczek. Tak, wspornik, on jest z prawej strony, tak od pasażera. Trzyma to wszystko. O, ale serdecznie zapraszam Was do Instagrama. O, tutaj Wam się wyświetli, bo tam e, parę osób zapytało, co z nim. O, Ford Taurus. Ma się dobrze. Stoi, ale rzucił palenie. Jakiś czas temu jeszcze odpalał. Nie wziąłem tutaj kluczyka ze sobą, to Wam za bardzo nie pokażę, ale możecie mi wierzyć na słowo, że no nie odpala. Ale ma się dobrze. Stoi. Będzie jeździł. Za niedługo się za niego biorę. Eee, może zrobię jakiś filmik odnośnie planów tego samochodu. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie, o tamtym samochodzie. No E sześćdziesiąt jeden, ale E sześćdziesiąt jeden jedzie teraz na serwis skrzyni biegów, także tam będzie gruba akcja. Wszystko nowe. Wszystko. Bo wywaliło ciśnienia na koszu i z tego, co tam już rozmawiałem wstępnie z panem od remontu skrzyni, no to tutaj wam wrzucę zdjęcie. No jest niedobrze. Jest bardzo źle. Także spróbujemy coś nagrać z tego tytułu. A co, was zapraszam do następnego odcinka, do subskrypcji i cześć.